Jakub Kosecki tuż po debiucie Fame M M A. Jakie pierwsze wrażenia? Bo na twojej twarzy widać no poważne obrażenia, no bo to też była solidna walka, to nie był taki spacerek w debiucie.
Tak jest, tak jest. Dwa, spotkały się dwa silne charaktery. Tuszol e, okazał się lepszy, nie mam co oszukiwać, był lepszy, wygrał zasłużenie, także e, gratulacje dla niego, dla jego narożnika. Widać, że włożyli w to kawał e, ciężkiej pracy, dobrą robotę wykonali, także gratulacje dla was. A ja cóż, no nigdy się nie poddawałem po porażkach, nie bałem się wziąć e, e, porażki na klatę i tak samo jest teraz. Przy, przegrałem, przyznaję, nie ma żadnych wymówek i co? W poniedziałek trening piłkarski, na pewno troszeczkę też odpoczniemy i, i szybciutko wrócimy do, do, do treningów e, na macie, bo trener też wie, że mogłem się pokazać z lepszej strony, ale też wie, że Tuszol był lepszym zawodnikiem.
W tej walce z Tuszolem zdecydowały warunki fizyczne, no bo to jednak było widać, że on miał dużą przewagę w tym elemencie, no bo ty też bardzo odważnie zacząłeś tę walkę, tak. Nie przestraszyłeś się, wyprowadziłeś kilka mocnych ciosów, ale później jakby już no ta przewaga fizyczna twoim zdaniem tak zdecydowała?
Na, na pewno z, przewaga, przewaga fizyczna była po jego stronie i, i jego ciosy naprawdę bardzo dużo ważyły. Poczułem je na sobie, więc w pewnym momencie, no może strach to za dużo powiedziane, ale respekt przed jego uderzeniem był z mojej strony widoczny, także tak jak mówię, Tuszol, dobra robota, fajnie się pokazałeś. Ja mam nadzieję, że też się pokazałem z dobrej strony, mimo to, że przegrałem, to, to nie wstydzę się tego pojedynku. Głowa do góry i mamy coś teraz do, do pokazania, trzeba wstać z kolan. Nieraz po porażkach to robiłem, więc teraz też na pewno się nie schowam i, i nie boję się przyznać, że byłem po prostu gorszy i przegrałem.
Co z twoją karierą piłkarską, bo ty cały czas jesteś czynnym piłkarzem, grasz już co prawda w niższej lidze, ale cały czas jesteś aktywnym piłkarzem. Jak ty w ogóle godziłeś te treningi na macie, w oktagonie z treningami na boisku piłkarskim?
No na pewno było dużo roboty. E, treningi były codziennie piłkarskie, też e, starałem się codziennie trenować na macie, więc teraz wracam w poniedziałek, powinien być pierwszy trening, zobaczymy po rozmowie z trenerem, co trener e, powie piłki nożnej, bo w poniedziałek powinienem iść na trening piłkarski. Zobaczymy, ale tak jak mówię, e, charakteru na pewno mi nie zabraknie, nie będę szukał żadnych wymówek, tak samo jak teraz przegrałem. Mówię szczerze, był lepszy, więc e, gratulacje dla niego, a ja co? No zobaczymy, jak to będzie.
We Freak Fightach zrobiło się ostatnio mocno sportowo, jest wielu byłych reprezentantów Polski, wielu piłkarzy, wielu też przedstawicieli innych sportów. Czy ty widzisz kogoś dla siebie, może z tego świata piłki nożnej, z kim chciałbyś zawalczyć? Sławek Peszko ma swoją organizację, to też jest powiedzmy ta sama wagowa, no ta sama waga, więc może tutaj jakieś starcie między Sławkiem, czy masz kogoś, z kim chciałbyś zawalczyć? Też kiedyś był konflikt między tobą A Tarasowcem, pamiętasz?
Nie, no ta, Taras, tak, pamiętam, ale Tarasow to jest zupełnie inna waga, jeszcze wyższy, cięższy od Tuszola.
Pamiętasz?
Poza tym jesteśmy ziomkami teraz, graliśmy w jednym klubie w Śląsku Wrocław, więc ten konflikt jaki był, taki był, ale został e, zakopany. Nie chcę się wypowiadać na, na ten temat przyszłego przeciwnika. Na pewno pogadam z włodarzami Fejmu i tam będą jakieś pomysły i, i zobaczymy, co z tego się wykluje.
To tak na koniec spodziewałeś się, że aż z takimi obrażeniami będziesz wychodzić z klatki?
Tak, szczerze, po, spodziewałem się tego, wiedziałem, że tak będzie, bo po sparingach również wychodziłem z takimi obrażeniami, także wiedziałem, że tak będzie, ale głowa nie szklanka, nie? Idziemy zaraz się umyć i, i zrobimy swoje rehabilitację, regenerację i tak powiedziałem, głowa wysoko podniesiona do głowy. Tuszol był lepszy, zdecydowanie lepszy był, wygrał, więc gratulacje dla niego, a ja po prostu wstaję z kolan i, i zobaczymy, co będzie dalej.